Czy to jest obiekt wojskowy?
Kraju, proszę pana. Oczywiście.
A gdzie pan widzi tu zakaz fotografowania?
No, proszę pana.
Ma pan tą dłoń taką, co taką, i jest aparat. Jak pan jesteś ślepy, to pan zobacz sobie. Ta dłoń.
Ja pana poproszę tam. Proszę zobaczyć. To jest ręka mówiąca wstęp wzbroniony. To pan jesteś ślepy. Głupoty pan mi opowiadasz. Próbujesz pan mnie wprowadzić w jakieś idiotyzmy.
No i siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam i zabieram was do miejscowości Pionki, gdzie tu też audyt obywatelski wykonywał swoje działania, no i kilku oczywiście musiało się znaleźć chętnych pracowników ochrony, żeby te działania mu w jakiś sposób próbować utrudnić. Oczywiście będzie policja i swego rodzaju zaskoczenie, ale też zobaczycie na przykład pracownika ochrony, który w mojej ocenie na miarę Iwony przenosi, przechowuje swoją broń służbową. Także będzie się działo, ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Jeśli macie ochotę wesprzeć mój kanał, to oczywiście link w tym celu znajduje się w opisie. Jak kto jeszcze nie oglądał, to całość materiału znajduje się na kanale Audyt Obywatelski. Zapraszam Was do materiału. No i zobaczymy, co tu się będzie działo, moi drodzy. Ci, którzy byli wczoraj na live'ie, to się już trochę pośmiali. Ci, którzy nie byli, to spróbuję to samo zorganizować dzisiaj. Jest snajper. Snajper wypatrzył. Firmowy monitor.
Słucham? Lepiej nie.
Policję chce wzywać. Gdzie jest nasza grupa uderzeniowa? O, chyba dojeżdżają.
Dobry?
W jakim celu pan zrobi to zdjęcie obiektu?
Proszę
No i widzicie, i zamiast podjechać, zapytać się, poprosić o informację, jeśli jest taka możliwość, czy może pan nam udzielić takich informacji, to nie, krótko, po co te zdjęcia?
pana, przygotowuję dokumentację do zgłoszenia naruszenia prawa.
Jakiego prawa?
Pan jest przedstawicielem tutaj tego centrum Łukasiewiczowego?
Nie.
No to nie ma sensu rozmawiać.
Ale wie pan co, robi pan zdjęcia, tu jest obiekt Mesko, to jest obiekt
To są obiekty militarne, to nie powinien pan
<laughs> Jaki obiekt militarny?
militarny.
O czym pan mówi?
Oczywiście, proszę pana, jest <clears throat> to szczególnego znaczenia dla obronności kraju, proszę pana.
Co to znaczy obiekt militarny? Czy to jest obiekt wojskowy?
Oczywiście.
A gdzie pan widzi tu zakaz fotografowania?
Są, proszę pana.
Ma pan tą dłoń taką szeroką, jest aparat. Jak pan jesteś ślepy, to pan
Ja lubię, jak kulturalni ludzie przyjeżdżają, można sobie pogadać.
zobacz sobie, ta dłoń.
Ja pana poproszę, tam zobaczy pan, że tam nie ma żadnego aparatu, to pan jest ślepy. Niech pan zobaczy, podejdzie pan, no. Jak pan to mnie powiedział w ogóle?
Etyka zawodowa na najwyższym poziomie w tej firmie, trzeba przyznać.
Proszę zobaczyć. To jest ręka mówiąca wstęp wzbroniony, to pan jesteś ślepy. Głupoty pan mi opowiadasz, próbujesz pan mnie wprowadzić w jakieś idiotyzmy. To jak? Gdzie jest ten aparat, który pan widział, drogi panie?
A teraz chciałbym zwrócić na jeszcze jedną rzecz, bo na początku powiedziałem, że ktoś na miarę Iwony. Zobaczcie sposób przenoszenia broni przez tego mężczyznę. Tu jeszcze jest mało wiele, chociaż pozostawia to wiele do życzenia. Za chwileczkę zobaczycie też pracownika ochrony, który będzie miał tą broń zapakowaną w jakąś taką kaburę a la AliExpress. A ja chciałbym przypomnieć, że funkcjonariusze i pracownicy ochrony i ogólnie wszyscy, którzy przenoszą broń palną, są obłożeni pewnymi wymogami. Takim wymogiem jest na przykład to, że nie powinno się przenosić broni palnej na przykład wsadzonej w majtki, że musi ta broń być zapakowana w specjalną kaburę o specjalnym ateście. No a nie wiem, czy AliExpress wystawia atesty.
Nie ma.
No nie ma, no.
Pomyliłem się.
Przepraszam, jakiś czy coś?
A może to ten?
Chyba cię powaliło cię.
O, <laughs> chyba cię powaliło.
No chyba to
Kolejny piękny przykład kultury osobistej tejże firmy.
chyba ciebie powaliło. To jest twoja etyka pracy? No to mistrzu, to mam tyle.
A, do tego wygląda.
Spadaj facet, kurde, takie numery robić ludziom.
Spokój się, człowieku.
Ty się uspokój, widzisz rzeczy, których nie ma.
Spokój się. Normalny jesteś.
No ty jesteś
Agresja rodzi agresję.
nienormalny, widzisz rzeczy, których nie widać.
Ja mówię, prawo do ciebie, co ty jak się zachowujesz?
To ty jak ty się zachowujesz?
Jak zwykle wychowałem.
A jak ciebie wychowali? Mówisz, że są rzeczy,
Spodziewalibyście się, że pojedziecie sobie zrobić jakieś tam zdjęcia i będziecie o wychowaniu z pracownikami ochrony rozmawiać?
których nie ma. No.
No, mogę się pomylić.
O, pomylić się.
A co to ma takiego, jak mi to mówicie?
Przecież pan powiedział do mnie, ślepy jesteś?
Proszę pana, ja nie życzę sobie, żeby pan nagrywał. Żeby
Sprytne. W czas, moi drodzy, w czas. Najpierw zrobić siebie wieśniaków, chamów i prostaków, a na koniec poprosić o to, żeby nie upubliczniać waszych wizerunków.
była jasność.
Niech pan do mnie nie podnosi głosu, ja wykonuję tylko...
Rozumie pan to? Rozumie pan? Czy pan rozumie, jak się po polsku mówi?
A, proszę pana.
A czy pan musi w ten sposób atakować obywatela w miejscu publicznym?
Nie życzę sobie, proszę pana, żeby pan
Proszę pana, to nie jest
Czy to jest jedyny sposób, forma rozmowy? Tak was traktują, postępują z wami w waszej firmie, czy jak, że tak przekładacie to na obywatela? Bo policjanci to przynajmniej wiem, że mają dojazd często z kierownikami, często później oni przekładają to na ludzi, a wy?
nie nagrywał.
ten adres, za chwilę może pan zostać zatrzymany tutaj, to nie jest adres.
Ja nie jestem osobą, proszę pana, publiczną i nie życzę sobie, żeby pan mnie filmował. Wszystko jasne?
Proszę pana, co innego jest u
O! Tutaj, moi drodzy, tutaj, jeśli znajdziecie mi tą kaburę na jakiejkolwiek stronie i wskażecie mi atest, jaki ta kabura posiada, to jesteście kozacy. To jest kabura z gówno kamizelki z AliExpress. Czy tam z jakiejś innej strony chińskiej, moi drodzy.
I jak taka bura spełnia atesty i wymagania bezpieczeństwa, to ja jestem Chińczyk.
Filmowanie, co innego upublicznianie wizerunku.
Z całym szacunkiem.
W Polsce nie ma zakazu filmowania z miejsc publicznych. Ajajajajaj, panowie, robicie numery
Zobaczcie, jak ta broń wisi. To jest tak samo temu. Jakby na sznurówce to było przyczepione.
tutaj roku, nie?
Ale to tylko broń. Można zgubić.
Żeby komuś zakazywać filmowania czy coś, to muszą oficjalne zakazy fotografowania być i to poparte ustawą. Jeżeli ich nie ma, nikt nic nie może nikomu zrobić. Tak w Polsce działa prawo, ponieważ wykonuje tylko i wyłącznie legalne czynności. Panie, jest pan ślepy?
Pan?
To pan do mnie tak powiedział.
Pan do mnie też tak mówił.
No, wie pan.
O.
Bo pan akurat chyba jest ślepy, skoro pan widzi rzeczy, których nie ma.
No mam okulary.
No.
No, coś jakąś wadę mam pewnie, nie?
No to dlaczego pan do mnie powiedział, że jestem ślepy?
Możemy z tej mojej wady się pośmiać.
Ja też mam wadę wzroku, także ja się wcale nie śmieję, tylko że to pan do mnie mówi, jest pan ślepy i potem wychodzi pan i nie ma, widzi pan tam aparat, no. Pan nawet oznaczenia, to dziwne, że pan nie zna oznaczeń.
Ale broń ma, strzelać może. Nieważne, że tam na 15 metrach nie widzi, co jest na tablicy namalowane.
Bo to jest takie oficjalne oznaczenie, nie?
Widać, że pana wszędzie gdzieś tam wyganiali, bo skoro pan i tak zna to oznaczenie.
Ja, proszę pana, znam, ponieważ ludzie próbują doprowadzać do zaniechania legalnych czynności, potem
Czy żeby wiedzieć, że będzie bolało, trzeba dostać w mordę? Chyba nie.
pakują się pod paragrafy.
O czym pan mówi, to za czynności zaniechania.
No tutaj pan próbował jakieś dziwne rzeczy tutaj
No mówię, o czym pan w ogóle...
forsować. Zakazy fotografowania, proszę pana. Pan nie wie, o czym pan mówi. Pan widzi rzeczy, których nie ma.
Aha, ja nie widzę.
Nie wiem, co pan widzi. Dobrze, proszę pana, stonujmy, nie ma sensu się kłócić. Życzę panu wszystkiego dobrego, tak w sumie.
Sam zdrowy, wesołych świąt.
Słucham?
A ja panu wesołych, zdrowych, wesołych świąt.
I ja panu wzajemnie i widzi pan, przechodzimy zupełnie inną rozmowę.
I można było od początku, widzicie.
Teraz, to już panu teraz mogę grzecznie
Nawet magia świąt weszła.
powiedzieć, o co chodzi. Proszę pana, tutaj jest taki instytut podlegający pod Ministerstwo Edukacji Narodowej, który wywiesił u siebie.
Ale moi drodzy, za chwileczkę przyjadą ci, których najbardziej lubimy. Jak myślicie, kto będzie tymi osobami? Tak jest, będą to oczywiście policjanci. Ja obciąłem nieco ten odcinek, także kto jeszcze nie oglądał, to koniecznie wpadnijcie na Audyt Obywatelski, bo tam też poznacie jeszcze jednego z pracowników ochrony.
Ale was dużo, ludzie.
Tam, przy tej bramie, co byliśmy, jest zakaz fotografowania?
Jest. Niech pan spojrzy sobie, jak pan zrobi zdjęcie tej bramy.
Przy tej bramie?
Jest.
Czy tam dalej?
Nie, nie, jest.
No dobrze. Oznaczenie wojskowe jest tam? Jest, że to jest obiekt wojskowy? Ajajajajajaj, panowie, przestańcie kłamać.
Nie jest wojskowy.
Przestańcie kłamać, panowie.
Hej, już nie jest to obiekt wojskowy.
Dzień dobry.
O.
Dobry, dobry, dobry.
KP Pionki.
Witam, panie Dariuszu.
Państwo zgłosiliście interwencję jaką?
Panie Grzegorzu, witam.
Nie my chyba, tak?
No od was, no.
Aspiranty przyjechały.
Pan robi zdjęcie.
Mam rozumieć, że pan nagrywa, czy nie?
Tak, proszę pana, muszę, wie pan.
Proszę pana, jeżeli, uprzedzam, jeżeli zostaną dane, które pan nagra, zostaną rozpowszechnione bez naszej zgody, będzie miał sprawę pan cywilną.
A dlaczego pan mnie o prywatnych swoich sprawach na służbie
Jeżeli dane zostaną rozpowszechnione, które on by pozyskał w jakiś nielegalny sposób podczas waszego legitymowania na przykład strony zgłaszającej, to byłby większy problem niż sprawa z powództwa cywilnego. O czym mógł się przekonać chociażby niedawno komendant miejski w Krakowie, gdzie to też nałożono na niego potężną karę ze strony Urzędu Ochrony Danych Osobowych. I to byłoby bardzo podobnie, natomiast w tym wypadku to jest to wasza prywatna sprawa i podobnie jak to, co lubicie zjeść na obiad, nikogo to nie obchodzi, chyba że ktoś zapyta. A w innym wypadku wy robicie swoje czynności, jeśli ktoś poprzez nieznajomość prawa złamie to prawo, to oczywiście nie zwalnia go to z odpowiedzialności, w związku z czym wtedy macie pełne prawo, by móc z powództwa cywilnego rościć sobie o odszkodowanie, jakieś zadośćuczynienie za utracone dobra na skutek tego materiału. W każdym innym przypadku nie ma sensu zawracać obywatelowi dupy, panie policjancie.
Proszę pana, jest to sprawa nie prywatna, ja mówię, jeżeli o cywilnej.
informuję? Prywatna. Cywilnie pan mówi, o cywilnych rzeczach.
I tyle.
Czyli prywatna.
Dobrze, proszę państwa, co się stało?
Panowie mówili, że nie zgłaszali.
Dobrze, najpierw...
Pracownik IPO tutaj
Czekam tutaj.
No.
zgłosił, że jakaś tam osoba nagrywa, robi zdjęcia, no nie wie sam, bo widzi to z okna po prostu, nie?
No.
No to pan sam się przyznał, że robił sobie jakieś tam zdjęcia, coś tam mu się nie podoba, jakieś tam oznaczenie tego obiektu, które nie jest zgodne z prawem i on to chce po prostu doprowadzić do tego, żeby to, nie wiem, o czym mówił,
A co to za obiekt?
Dosyć dobrze pan mówi.
żeby to
Naprawdę tu po raz kolejny jestem w szoku, że naprawdę ochroniarze nie tworzą nowej historii, tylko w miarę idą po tych samych kropkach.
Co to za obiekt?
IPO.
To jest Instytut
No.
Przemysłu organicznego.
Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Dobrze, proszę państwa, poprosiłbym dokumenty tożsamości od pana.
O, proszę pana. Wie pan co, ja sobie myślę tak, że jeżeli chodzi o działanie
No.
Poprosilibyśmy dokumenty od pana. No, standard.
służb, to jest coś takiego, że pan bez wezwania jest zobowiązany podać mi opisaną prawem przyczynę podjęcia czynności i wejście w posiadanie moich danych, a pan tego nie robi.
Proszę pana, nam pracownicy ochrony zgłosili, że podjęli interwencję, gdyż osoba, kurde, znajduje się w miejscu, tam się nie powinna.
Chyba miejsce publiczne to jeszcze jest miejsce, w którym można się znajdować, czy też nie.
I
Przepraszam, co?
Bo pan wchodził na teren.
Nie, nie wchodził na teren. Nie wchodzi.
jest przy obiekcie, przy którym się nie powinien pan znajdować.
Otóż to. A dlaczego nie powinien
Co o tym mówi, kurde?
się znajdować? Jaki przepis naruszam?
Cokolwiek naprawi jest,
Jest tabliczki wieszone, tak.
A jaki przepis naruszam?
tak. Tabliczki, ale zakaz czego tam?
Proszę pana, to jest teren.
Filmowania, nagrywania, fotografowania.
Fotografowania, filmowania.
No, niech pan teraz nie skła. No, o miasto, na terenie miasta każdy może być.
Dobrze, proszę pana, jest interwencja podjęta, poprosimy pana dane.
No dobrze.
No, jest interwencja podjęta, poprosimy pana dane. Browar temu, kto znajdzie mi w ustawie o policji zapis o tym, że jak jest interwencja, to należy się legitymować.
Dowód osobisty, więc poproszę.
Proszę pana. Więc proszę pana tak.
No.
Ponieważ w takiej sytuacji już byłem w Radomiu, filmowałem sobie pewien obiekt, przyjechała policja, odmówiłem podania danych i sąd uznał, że nie musiałem podawać, ponieważ nie naruszałem żadnego przepisu prawa.
No.
Uniewinnił mnie całkowicie zarzuconego. Teraz, w związku z czym, że zrobiłem tak, jak policja chciała, z tego okręgu tu, Radom niedaleko jest.
Mhm.
W wyroku sądu mam, że mogłem odmówić bez konsekwencji podania danych, ponieważ nie naruszałem porządku prawnego.
Dobra. Pan jest osobą tutaj.
W związku z czym, ponieważ ja tutaj nie naruszam porządku prawnego, nikt mi nie podaje żadnego naruszenia porządku prawnego, a na to sąd zwraca uwagę. Ja z całym szacunkiem do panów odmawiam podania swoich danych, ponieważ nie mam takiego obowiązku. Mało tego, sąd mówił, że jeżeli ktoś pana do tego zmusi, może pan orzec, że są to osoby zatrzymane i wezwać kolejny patrol. Więc teraz prosiłbym uważać.
Proszę pana. Proszę chwilę zaczekać.
Czekam na pana prośbę.
Bo państwo zgłaszaliście, że panu fotografuje, tak?
My nie Czy to jest obiekt infrastruktury krytycznej?
No.
Jesteśmy obiektem zastrzeżonym, zamkniętym. Mesko SA jest cały zamkniętym, zastrzeżonym obiektem.
Mhm. Mhm.
No i tutaj no wiadomo, jak jest, co produkujemy i
Mhm.
jakie mamy tutaj nasze, że tak powiem, zasady.
A mamy...
Odnośnie tego rozporządzenia ministra obrony narodowej o zakazie fotografowania, wszystkie inne takie zakłady oprócz jednostek wojskowych, aczkolwiek
O.
I służb specjalnych.
na naszym terenie nadal obowiązuje zakaz fotografowania takich obiektów, no bo jesteśmy jednak tą.
Czy pan się znajdował w rejonie tego obiektu?
Halo? Tak, najpierw był przy tym miejscu, drugi przyszedł zorganizował.
Trzy. Niech pan zrozumie, trzy.
W jakiej odległości od bramy?
Przepraszam, dokładnie nie znam.
W jakiej odległości?
No tego ja bezpośrednio nie byłem. To
Słuchajcie,
Znaczy nie wchodził
zgłosił
jeżeli to
na teren.
kierownik, prawda?
Wchodził na teren, tak?
bardziej jest tam
Nie wchodzi.
Pan bezpośrednio nie był na obiekcie.
człowiek, który nas powiadomił, nie? No my tego żeśmy nie widzieli.
Dziękuję, że panowie mówią zgodnie z prawdą.
Tylko powiadomił was
Fajnie, że trzeba za to podziękować.
Tak,
pracownik, który się tam
Powiadomił tutaj
kierownik
znajduje.
kolega pracownik i
dokładnie.
Że pan jest niedaleko i po
przyjechaliśmy.
I proponuje tam No.
prostu nagrywa, tak?
Zdjęcia robisz, coś nagrywa, prawda?
Nie wiadomo, zdjęcia, rejestracja, to no.
A czy są jakieś tablice umieszczone, że zakaz fotografowania i tak dalej, i tak
Tak, na bramie są. Na
I one są zgodne z
dalej?
bramie wjazdowej do tego instytutu.
tym rozporządzeniem? Te tablice są zgodne z tym rozporządzeniem, co teraz wyszło?
Co? Ten tak, akurat tak, w trzech językach i tak dalej.
Dobrze. Zaraz się zorientuję, bo to jest obiekt
Ale tu policjant sprytny, chyba już wie, z kim rozmawia. <laughs> Już gdzieś mu się coś obiło, jakieś te tablice, rozporządzenie, coś niezgodne.
infrastruktury praktycznie, tak?
Tak.
Zaraz spróbuję.
Panie Grzegorzu, mogę słówko tylko panu powiedzieć? Od 12 sierpnia przepisy się zmieniły. Nie ma znaczenia, że obiekt...
No dlatego ja zadzwonię, zorientuję się dokładnie, jaki jest teraz stan prawny.
Dobrze, ale ja tylko zdanie
Mądry policjant, trzeba się upewnić.
powiem, żeby panów od razu nakierować, jak wygląda prawo
Byle u mądrzejszego.
Ja bym wolał sam zaczerpnąć tej wiedzy, nie chciałbym jej od pana uzyskiwać.
obecnie. Czekam w takim razie na pana zdanie. Ja poczekam na spokojnie, nie będę się tutaj, że tak powiem, z panami kłócił ani nic.
Jak się nazywa ta firma, którą pan fotografował?
Instytut Przemysłu Organicznego.
Łukasiewicz.
Tak, oddział
Ten ma kaburę zabytkową, ale atestowaną, nawet w policji takie były.
3, tak?
Poligonowa,
A Poligonowa 3 miał był taki.
Słucham?
Poligonowa 3 był adres, nie?
Poligonowa 3, no.
Nagrywał właśnie obiekt. Tutaj rozmowa dotycząca też.
I moi drodzy, co teraz następuje? Następuje sytuacja, w której to policjant dzwoni do nikogo innego jak do swojego dyżurnego celem poradzenia się w tej całej sytuacji, wskazując mu to, co usłyszał. Bardzo mądra decyzja, no bo jak wiemy, wszyscy wszystkiego wiedzieć nie możemy. Tak wielkich głów nie mamy, więc dzwoni do niego, mówi, na czym sprawa polega, ale tutaj już widzimy, że tutaj gdzieś coś świeci temu policjantowi. Być może nie jest to człowiek, który ogląda wszystkie materiały audytu obywatelskiego, natomiast na pewno gdzieś z czymś się tutaj spotkał, więc chapeau bas za to, że nie poszedł jak jego kolega starszy stopniem w stronę taką, że dawaj dowód, bo porozmawiamy, czy jest interwencja, tylko jednak postanowił to zweryfikować, bo skutkiem tego okazało się być...
Jasne. Dobra, no to już wszystko. Okej, dziękuję. Więc tak jak ustaliłem, no,
Proszę.
Nie filmuję pana.
nie jest to obiekt taki, który by podlegał tym przepisom o zakazie nagrywania, więc pan nie popełnił wykroczenia.
Rozumiem. Dobrze.
Nie mamy podstaw, żeby pana wylegitymować.
Pięknie i to jest moment, który powinniście sobie wszyscy wyciąć i zapisać w telefonie, gdy policjant używa dokładnie tego zdania.
Nagrywania, więc pan nie popełnił wykroczenia. Nie mamy podstaw, żeby pana wylegitymować.
I każdemu policjantowi napotkanemu na waszej drodze, który będzie mówił, że dawaj dowód, bo ze sobą rozmawiamy, puszczać po prostu ten urywek, kiedy jego kolega, być może w danej sytuacji nawet wyższy stopniem, mówi, że jeśli nie popełnia wykroczenia, to nie ma podstaw do legitymowania.
Tym nasza się rola kończy.
Dziękuję, panie Grzegorzu. Ja tylko delikatnie uzupełnię, bo tutaj pan, tam mógł pana ktoś delikatnie wprowadzać w błąd, ale tutaj pana postawa spowodowała, że jakoś to się wyrównało, bo to chodzi o to teraz, że gdyby nawet ten obiekt był na listę wciągnięty obiektów ważnych z punktu widzenia bezpieczeństwa i obronności państwa, potocznie zwanych obiektami strategicznymi, to i tak to obecnie nie miałoby znaczenia, ponieważ przepisy 12 sierpnia zmieniły się tak, że to nie ma znaczenia, że taki obiekt jest na takiej liście, ponieważ filmować w obecnym stanie nie wolno tylko i wyłącznie obiektów zajmowanych przez wojsko i służby specjalne, przez 5 służb specjalnych.
Obronności.
Tak się zmieniły przepisy i mało tego, teraz jest jeszcze druga sprawa, to co teoretycznie panowie powinniście zrobić, to podjechać tam, ponieważ oni, obwieszając się ustawowym znakiem, który przynależy tylko do wojska i do ABW, AW, SKW, AWW i CB tam A, popełniają wykroczenie, ustawiając samowolnie znak, który im się nie należy.
LGBT, Full HD, XD.
Więc teoretycznie, ja panu to mówię, co pan zrobi, to jest pana decyzja, ja pana nie będę oceniał, ale powinno się podjechać, proszę zdjąć te znaki, bo ja kiedyś, kiedy ludzie nie byli tak dociekliwi jak pan, panie Grzegorzu, zostałem przeczołgany po ziemi, pobito mnie, skuto i teraz jest płacz, bo prokurator postawił tym ludziom zarzuty i w Rzeszowie się mocno sądzę, będą prawdopodobnie bezpośrednie kary więzienia.
Ale to tamta sprawa jest w toku, tak?
Tamta sprawa jest w toku, nie?
Ale to już, że tak powiem, jest poza.
Ale tak, ale mówię panu przykład, mówię, że takie rzeczy, jak ktoś tak robi
Poza tym, co dzisiaj jest, nie?
1 do 1 prawie.
niezgodnie z prawem, jak ten instytut, to doprowadzają do tego, które panowie z ochrony byli ogólnie no, powściągliwi, trzeba powiedzieć ostatecznie. Nikt mnie tutaj nie zatrzymał ani nic, ale są nadgorliwcy, którzy robią źle na podstawie tego, że ktoś wystawił znaki niezgodnie z prawem.
No tak.
To
Ale tak to już z nadgorliwcami jest, skrajność w żadną stronę oczywiście nigdy nie jest dobra. Nie wiem, czy wam się podobał materiał, jeśli tak, koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Jeśli mielibyście ochotę wesprzeć kanał, to oczywiście macie możliwość za pośrednictwem Revoluta bądź Tipply. Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam was jutro o godzinie 20 na transmisję na żywo, gdzie to też omówimy z kilkoma moimi komentarzami tą książeczkę bezpieczeństwa, którą być może już Państwo również otrzymali, a także postaram się coś podpowiedzieć ze swojej strony, z jakiegoś własnego doświadczenia i jakoś to wzbogacić, bo może to byłoby spoko. Także do jutro o godzinie 20, a na ten moment to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas. Pozdrówcie bliskich, powiedzcie koleżankom, kolegom w pracy o mnie i do zobaczenia w następnym materiale.